Siem.
Gdzie idziesz?
Na dynię.
Na dynię?
Na dynię. No.
To, to była najmniej zdrowa dynia z tego, z tej skrzynki. bjushee, kiedy diwor?
No. I mamy kozy.
Mamy kozy.
dziesięć potrzebujemy. Ile, ile mamy?
Tak, gdzie jest pentagram? Idziemy do pentagrama.
Cztery są.
Praczu.
Potrzebujemy jeszcze sześć.
Jezu, jak ona je marchewkę, czy to widzicie?
Tym bardziej na, na... Ale to będzie zdrowa koza. O ty...
Au! <laughs>
Denisem nie, bo się nie bawimy. Dasz radę ruszyć? Da radę.
Czekaj, o!
Dawaj, dawaj.
Czekaj, trzeba ruszyć i potem już z górki.
Ty, może z popy... O! Jak ty zgrzybisz? Ja cię nigdy tak zmęczonej nie widziałem.
Męczące to jak cholera.
Ania, chodź, wybieramy dynię.
No dobre.
Dobra, dzięki. O Jezu.
Poka.
Ja obstawiam tutaj dziewięć i pół kilo. Ile obstawiasz? Sześć. Ola?
No, taką szóstkę, siódemkę.
Nie mam pojęcia. Ja myślę, że jest osiem może.
Osiem.
No.
Czyli mamy sześć, sześć, osiem, dziesięć. A według was, widzowie, ile waży ta dynia?
<laughs> Tak, na oko, na oko. Ile waży?
Napiszcie w komentarzu.
Ważymy. Chwila prawdy.
Ważymy. O, wygrałam!
Osiem i pół.
S.
Albo mamy inną formę, może za zapłacić, jak już zgadła. Jeszcze zdecydujemy, co z nią zrobimy. Może... Dobra.
Ej, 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 ej.
Nie, nie, safe, safe. A wiem, czy ty tak samo jak i ja lubisz kawę?
O, jeszcze ja!
O, jaka wspaniała kawa.
Aha.
Więc proponuję zrobić pumpkin spice latte.
Slapy!
No i dobra, i teraz to wszystko, to co w środku trzeba wydrożyć.
Cześć, stój! Brzydką stroną odwróciłeś, nie?
O nie. I teraz to wszystko w środku trzeba wydrożyć. Piękna dynia.
Ręce jak babcia będę mieć zaraz od tego.
Pokaż rączkę.
Chcesz oblizać paluszek?
A nie czujesz się, jakbyś grzebała w, w zlewie z brudnymi rzeczami i nagle na coś takiego mokrego się natknęła?
Nie. Czuję się jakbym... Cholera, jakbym grzebała w dyni. <laughs>
Nie wiem dlaczego myślałem, że powiesz, że w dupie.
Całą ręką! Słonia dupie chyba, nie wiem. O, nasionka jadł.
Biedny Wojtek.
Ludzie w naturalnym środowisku.
W kuchni.
Widzimy tutaj samica na zlewozmywaku oraz
Odwiedzili osoby w nas zmywaku. Cholera!
oraz
Leki mu daj, leki mu daj! O nie, zobacz jakie mistrzowskie cięcie było.
O kurwa.
O nie.
Dobrze, że miałeś rękawiczki.
Dobrze, że miałem ochronną rękawiczkę. Dzięki temu ostrze nie doszło w ogóle do ręki. Widzicie?
Pokaż, pokaż.
Nie ma śladu, nie ma śladu. Dobrze, i teraz twoim zadaniem jest wziąć tą dynkę i skroić na jak najmniejsze kostki.
Tak?
Nie no, ale nie aż tak.
Nie?
Nie.
Nie?
Weź, zrób takie sześciany ładne.
Cholera jasna. Patrz, patrz. Kurwa, czekaj, spadłem nieprofesjonalnie.
O, nie, nie było tego. Rób smooth.
Makłowicz.
Ech. Ale ty chyba profesjonalnie to robisz, co?
Żarcik.
Dobra, jak ci to idzie? Jak oceniasz?
Zajebiście, nie widzisz?
Dobra, i teraz wszystko do gara.
Patrz teraz.
Ładuj to. Dobra, większość wleciała do gara. Robimy smooth ujęcie do tego.
Czekaj. Teraz, teraz ładnie zrobimy.
Dwa, trzy, cztery. Dobra. O, rzuć sobie na sam koniec od razu, tak.
Tak.
Dobra.
Kurwa. Jak oni to robią?
Nie mam pojęcia, ale ciebie to totalnie nie dochodzi.
Pierdolę to.
Nie pamiętam, co mieliśmy tu dodać.
Jedna szklanka pokrojonej w małą kostkę dyni. Słyszysz ty to?
Jedna kostka pokrojona, co?
Jedna szklanka pokrojonej dyni.
Ja, jedna szk... Nie, ja, daj mi to, bo ja cię...
Kurwa, no debil.
Ale ja się założę, że ktoś, kto się zna na takim... I dynię robi cały rok. W tym momencie, w tym momencie siedzi i taki kurwa!
Ale nas zjebią.
Przecież to nie tak powinno wyglądać. Dlatego mamy te czapki. I czapki są usprawiedliwieniem.
A kanał nazywa się two heady.
Pamiętasz, jak ty to czytałeś, to było na wolnym ogniu? To się chyba...
Ja tego nie przeczytałam całego.
A nie czytałeś tego?
Nie.
Dobrze, robimy przepis bez czytania. Tak w ogóle, jeżeli chcecie, żebyśmy sprawdzili jakieś inne przepisy na typowe jesienne albo zimowe kawy, napiszcie jakie. Bardzo chętnie sprawdzimy. Jak wybiorę jakiś przepis, który był w komentarzu, to komentarz będzie na filmiku.
Miało być te pół łyżeczki cynamonu, więc...
Czyli cztery.
Tak. Nie.
No pół razy cztery.
To dwa.
Czyli dwa. Zaczyna to pachnieć ładnie. Patrz, powąchaj, chodź, chodźcie, chodźcie, powąchajcie.
O, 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 o.
Smell it.
O, no. Sam cynamon. <laughs>
Przykrywka.
Jaką masz przykrywę? E, przy, przy, przykrywkę.
Przykrywkę?
Przykrywkę, no. Wow, ale przykrywka.
Dobra, i liczymy.
Nie no, ja bym się nie spodziewała.
To jest taka sta- standardowa przykrywka, nic więcej nie mam. Nie zgłaszajcie mnie na policję. Co robimy w tym czasie?
Nie wiem, kamień w kamień, papier, nożyce?
Dawaj. Trzy, cztery. <laughs> Haha, pojebałem cię.
No i chuj.
A.
O, spoko.
Sytuacja wygląda tak, że nie mamy blendera.
Ej, czekaj, trzeba zrobić dramatycznie. O nie, jak my to zblendujemy bez blendera!
Potrzebny jest blender? Ja pierdolę! Nie wiem, co zrobimy, zostańcie z nami. Testing smaku zaraz.
No, aktualnie to wygląda jak jabłko.
Ale nic bardziej mylnego. Nie ma to co, to nie są jabłka.
Nie, <laughs> nie, to w chuj cynamonu i dynia.
I imbir.
O, tak, tak.
Ale jebać gałkę muszkatową.
Tak. Tylko dlatego, że nie mamy.
Bo nie mam.
<laughs>
Dokładnie.
Nie jest to ciepłe?
Jest chuj gorące. Czuję cynamon, miód i dynia.
Dynię też?
Dynię czuję.
Wow.
No to chyba wylewamy w takim razie.
Do kosza.
Do kosza.
<laughs> Wylewamy.
Dobra, jednak chuj dajko. Ja sobie zrobię dla testu bardziej gęste, porównamy. Siup. Tu się by blender przydał. Patrz jak fajnie na, na, nacieka tak powoli, powoli.
Bardzo powoli.
Bardzo powoli. Musiałbyś chyba z tej strony stanąć, bo nie, nie będzie nic widać, jak ja nalewam, jak chcę zrobić ujęcie.
Ale pełnej gracji.
<laughs> Denis dostał najwięcej mleka ogólnie. Jak coś, to nic się nie rozlało.
A nic wcale nie.
Totalnie nie ma nic z tyłu.
Nie rozlało się.
<laughs> Ale nie wiem jak ty na przykład.
No.
Ale ja, nawet sobie jak robię, jest mniej niż połowa, to jak sobie dobrze wstrząśniesz, to masz zajebistą piankę. Taką amatorską. Ten przyszedł, bo już usłyszał, że ja będę trzepał.
Tak, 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 tak. Sypanie od razu triggered.
Naprawdę, ja nie wiem, co mu się tak kojarzy. Nie mam pojęcia.
Czemu pijemy kawę ze szklanki do ice?
Się przypij to po prostu, kurwa. Jaki chuj. Więcej.
<laughs> Tak.
Więcej.
Kawa z kawałkami.
Teraz.
Kawałkami. Nie mamy blendera, więc jest to wybaczalne.
Teraz czuć już.
Jest lepiej.
Ale czuć.
No.
I według mnie, jeżeli chodzi o...
Nawet w sumie spoko.
Według mnie siedem na dziesięć. Faktycznie trzeba zrobić tego więcej.
Według mnie chyba pięć, ale zależy jeszcze jakby to było, jakby to było zblendowane faktycznie tak fajnie, no, no.
Bo trzeba dać więcej. Zblendowane. Bo gdyby to było zblendowane, byłoby tos.
No, no.
Do mnie jest git. Ja bym pił.
No to będzie pięć.
Idę się podzielić z twoim drugim alter ego.